Cześć, ja jestem Karp1u, a to jest kolejny odcinek ze strony z darmowymi skinami. W tym odcinku chciałbym wam przedstawić stronę somacase.com. Jest to strona, która działa już ogólnie na rynku od 2017 roku, ale w ostatnim czasie przeżywa swoje takie największe boom jakby. No ale do rzeczy, co ta strona nam oferuje? Oczywiście oferuje nam otwieranie skrzynek, to jest taka główna metoda na tej stronie, ale nie tylko. Możemy sobie tutaj z tych skrzynek robić kontrakty, możemy grać ruletkę między graczami, możemy grać w miny, czyli coś taka a la ruletka, możemy brać udział w giveawayach, ale co nas najbardziej interesuje? Ta zakładka tutaj, Promo Case. Jest to tryb, w którym administracja codziennie udostępnia na social mediach właśnie kody właśnie na tą skrzynkę. I co to daje? Jeżeli wpiszemy sobie jakiś przykładowy kod, ja mam tutaj taki kod, który właśnie dzisiaj wyszedł, dokładnie pół godziny temu, wpiszemy sobie i będziemy mogli sobie otworzyć właśnie taką skrzynkę. No i co? Otwórzmy sobie tak przykładową skrzynkę. Tutaj naprawdę różne rzeczy mogą wylecieć. Tutaj na samym dole mamy właśnie wszystko to, co może nam polecieć. Oczywiście najczęściej będą lecieć słabe jakieś rzeczy, ale no zawsze to jakiś darmowy skin. No i teraz jest otwieranie skrzynki. Zobaczymy, co nam poleci. Oczywiście tutaj sobie możemy wybrać to, więc to jest taka pełna losowość. Wybierzmy sobie to. I dostaliśmy Any Consumer, czyli dostaliśmy skina o jakości konsumenckiej i teraz możemy sobie go bez problemu wybrać. Mamy go tutaj na profilu, klikamy tutaj Take, no i skin został nam wysłany. Teraz tylko czekać musimy na ofertę, aż dojdzie, więc jeżeli oferta dojdzie, no to widzimy się już za chwilkę. Dobra, i jak widzicie, oferta nam już tutaj doszła, jest to skin do G3SG1, pustynna burza, tak jak mówiłem, jakość konsumencka, no ale mimo wszystko jest to za darmo, tak? Więc bierzemy, odbieramy, no i mamy skina. Jak widać odebrane. Jeszcze tak a propos strony, możecie tutaj za punkty, gdzie zdobywacie, otwierać sobie takie skrzynki. Możecie również wpłacić i wtedy dostajecie codziennie bonus. Możecie sobie otworzyć tutaj bonus, to jest masa fajnych skinów. Tylko tak jak tutaj widzicie, musicie wpłacić $1,40 i skrzynkę otwieracie co 24 godziny. To jest na pewno zrozumiałe. Skiny w sklepie będziecie mogli wypłacać od 50 centów, jeżeli tutaj uzbieracie. I odnośnie uzbierania centów, zachęcam do skorzystania z kodu, którego widzicie tutaj, albo po prostu z tego tutaj. Da on wam tutaj, jak sami widzicie, od 2 centów do aż 98 centów, czyli komuś z was może się tak poszczęścić, że właśnie dostanie 98 centów, no a niekiedy no to po prostu te 2 centy, ale no zawsze coś, tak? Mimo wszystko, więc zachęcam do korzystania z tego kodu, zachęcam również do korzystania z kodów, które są w opisie do stron darmowych, gdzie po prostu będziecie dostawać sobie darmowe skiny, nie będziecie musieli nic wpłacać. A w tym odcinku to jest na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. Że to na tyle i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!